Dzień dobry Państwu. Nazywam się Scheffler, Paweł Scheffler. Nie Paweł Scheffler, nie The Paweł Scheffler, jeszcze nie The Paweł Scheffler, a to jest gramatyka spoza podręcznika, czyli cykl, w którym mamy licencję na analizę autentycznych przykładów użycia języka angielskiego, a zwłaszcza takich, które rzadko trafiają na strony podręczników albo nie trafiają tam wcale. Zapraszam Państwa na odcinek numer 002. Dzisiaj spędzimy dużo czasu w gronie przyjaciół, ale oprócz nich towarzyszyć nam będzie kilka innych sławnych postaci, takich jak Albert Einstein czy Pamela Anderson. Zobaczymy, że tego typu nazwy własne w pewnych kontekstach mogą utracić swoją podstawową funkcję, w której odnoszą się bezpośrednio do określonych osób. Wtedy zezwalają one na użycie przedimków. Najpierw pochylimy się nad przykładami z przedimkiem nieokreślonym, a następnie zgłębimy niuanse użycia przedimka określonego. Serial Przyjaciele można oglądać w klasie. Można też uczniów poprosić o obejrzenie wybranych fragmentów w domu. Ważne jest oczywiście, żeby oglądaniu dla przyjemności towarzyszyła pewna refleksja językowa. Coś, co w literaturze określa się czasem jako dual purpose engagement. Bardziej dojrzali uczniowie, jak wiemy z badań, zwykle są to studenci, często właśnie łączą oglądanie anglojęzycznych seriali czy filmów dla przyjemności z nauką języka angielskiego. Myślę, że zwłaszcza w przypadku licealistów możemy spróbować u nich taki nawyk wyrobić. Spora część naszych przykładów będzie pochodzić z serialu Przyjaciele, ale będziemy też korzystać z korpusu współczesnej amerykańskiej angielszczyzny, tak zwanej koki. Na pewno część z Państwa zna ten korpus, a jeśli nie, to gorąco go polecam. Jest to narzędzie, którego sam używam, kiedy chcę się upewnić, że moja wiedza albo moja intuicja mnie nie zawodzi, albo gdy chcę zilustrować jakieś zjawisko gramatyczne czy leksykalne ciekawymi, autentycznymi przykładami. Przykłady z tego korpusu, które pojawią się dzisiaj, będą oczywiście odpowiednio zaznaczone. Przedimkami zajmowaliśmy się w poprzednim odcinku. Tam omawialiśmy ich użycie z nazwami państw i kontynentów. Dzisiaj imiona i nazwiska. Chciałbym zacząć od bardzo ciekawego przykładu, który znalazłem w repetytorium do nauki języka angielskiego na poziomie rozszerzonym. Spójrzmy na ostatni, trzeci punkt i zdanie A Mr. Davis left a message for you this morning. Mówimy tutaj jakiś pan Davis, czyli osoba, której nie znamy.
Jest to rzeczywiście dosyć częste użycie przedimka nieokreślonego. Na pewno warto z nim naszych uczniów zapoznać. Myślę jednak, że możemy pójść o krok, albo może nawet o kilka kroków dalej i jeśli czujemy, że nasi uczniowie są na to gotowi, przedstawić im inne, częściowo powiązane z tym podręcznikowym przykładem zdania. Zacznijmy od tego, że imię i nazwisko naszego nieznajomego nie musi być poprzedzone zwrotem grzecznościowym, takim jak Mr. czy też Mrs. Fajną ilustracją takiego użycia przedimka jest scena z serialu Przyjaciele, w której Ross poznaje profesorkę paleontologii Charlie Wheeler. Charlie wchodzi do kawiarni i pyta się o niejakiego Rossa Gellera. Mówi tak: You don't by any chance know a Ross Geller? W odpowiedzi Rossa przedimka oczywiście nie ma, Ross po prostu mówi, jak się nazywa. Przyjrzyjmy się teraz rozmowie pomiędzy dwoma innymi bohaterami Przyjaciół, Moniką oraz Chandlerem. I zobaczmy, jakie wrażenie zrobiła ta wymiana zdań na Phoebe. Chandler stawia się tutaj Monice i stwierdza stanowczo, że nie wyda wszystkich swoich oszczędności na przyjęcie weselne, które notabene określa po prostu jako party. Phoebe podsumowuje to tak. Wow, money and a firm hand. Finally a Chandler I can get on board with. Skąd wziął się przedimek? Prosta sprawa. Phoebe widzi innego Chandlera niż zwykle. Takiego, który potrafi postawić się Monice. Mamy więc tutaj kilka wcieleń tej samej osoby. Phoebe wybiera jedno z nich i poprzedza imię przedimkiem nieokreślonym. W bardzo podobny sposób odnosiliśmy się do nazw państw i kontynentów w poprzednim odcinku. Różnice pomiędzy poszczególnymi wcieleniami czy też obliczami danej osoby może zaznaczyć przymiotnik poprzedzony przedimkiem nieokreślonym. Posłuchajmy. A very confident James Bond walks into a bar and takes a seat next to a very attractive woman. He gives her a quick glance, then casually looks at his watch for a moment.
Puenta tego dowcipu jest całkiem zabawna. Zachęcam do odszukania go. Sam dowcip natomiast opisuje agenta 007 jako człowieka bardzo pewnego siebie, czyli mamy chyba tutaj do czynienia z jakimś pod tym względem szczególnym wcieleniem Jamesa Bonda, który pewny siebie jest zazwyczaj raczej zawsze. Wystarczy spojrzeć na zdjęcie. Jeżeli obserwujemy zmianę w czyimś sposobie bycia czy w czyimś zachowaniu, przymiotnik different, poprzedzony przedimkiem nieokreślonym, jest bardzo dobrym wyborem dla wyrażenia takiego spostrzeżenia. W korpusie COCA znajdziemy sporo przykładów, takich jak ten tutaj, opisujący możliwą zmianę w sposobie prowadzenia polityki przez Baracka Obamę. O więcej czasu na grę w koszykówkę pewnie tutaj nie chodziło, ale zdjęcie jest fajne, to rzeczywiście inny Barack Obama od tego, którego zazwyczaj oglądaliśmy. Do tej pory mówiliśmy o różnych wcieleniach danej osoby, to znaczy, że na przykład bardzo pewny siebie James Bond cały czas jest Jamesem Bondem. W kolejnym przykładzie sprawy mają się nieco inaczej. Posłuchajmy fragmentu wywiadu, w którym rozmówca odpowiada na pytanie, w jakim serialu telewizyjnym chciałby żyć. Odpowiada tak. I live in Silicon Valley, but I would love to live in Friends. How is it that you can hang out drinking coffee all day with friends, but still live in crazy New York apartments? How can a chef and a transponder afford that place? For your information, I'm a total Chandler Bing and I married a Monica. Nie dziwi mnie specjalnie fakt, że wybór padł na przyjaciół, zwłaszcza że rozmówca opisuje siebie, mówiąc, że jest zupełnie jak Chandler Bing, a jego małżonka jest jak Monika. W tym przypadku przedimek nieokreślony oznacza osobę o pewnych charakterystycznych cechach. Często jest to postać, której pewne cechy są ogólnie znane. Kimś takim jest na pewno Albert Einstein. Jako synonim geniuszu jest on często wykorzystywany w stwierdzeniach typu You don't need to be an Einstein to figure it out, z czym mamy do czynienia w przytoczonej tutaj wypowiedzi Raya Charlesa w odniesieniu do przeszłości. Posłuchajmy. That was the only time my mom would let me stay up past 9 o'clock on a Saturday night to listen to Grand Old Opera. And of course the lyrics, they were very everyday type conversation, if you know what I mean. You didn't have to be an Einstein to figure out what they were talking about. Oprócz przedimka nieokreślonego, w tego typu kontekstach mogą pojawić się również inne określniki, takie jak no czy another. Możemy więc komuś powiedzieć, że jego syn nie jest Einsteinem, a tylko zwykłym, normalnym dzieciakiem. Your son is no Einstein. Możemy też wyrazić przekonanie, że potrzebny jest nam nowy, kolejny, na przykład Churchill. We need another Churchill now. He stood up against Nazism and Hitler.
Bouvier till the wedding day. Shots rang out, the police came, Mama laid me on the front lawn and prayed for Jackie's strength. Feeling old by 21, never thought my day would come. My bridesmaids getting late. I pray for Jackie's strength.
A Bouvier till her wedding day to słowa, które otwierają jedną z moich ulubionych piosenek Tori Amos. Panna młoda, którą widzimy na zdjęciu, to oczywiście Jackie Bouvier, jeszcze wtedy, a właściwie jedna z przedstawicielek tej rodziny, o czym informuje nas przedimek nieokreślony. Przedimek ten ma taką samą funkcję w tekście powyżej, we fragmencie listu, w którym Jackie zwraca się do swojego syna i mówi mu o presji, z którą będzie musiał się zmagać jako jeden z Kennedych. Mówi tak. I understand the pressure you'll forever have to endure as a Kennedy, even though we brought you into this world as an innocent. Is that a real Picasso? Czy to prawdziwy Picasso? Chyba nie, chociaż na mnie robi spore wrażenie. Mamy tu oczywiście do czynienia z przypadkiem, w którym nazwisko autora jest tożsame z jego dziełem. Pytamy się o jeden z obrazów sławnego artysty. Nie zawsze jednak takie użycie przedimka nieokreślonego odnosi się do dzieła sztuki. Może być to też inny produkt, na przykład marka samochodu. Nie reklamując żadnego producenta, ktoś mógłby powiedzieć, na pewno nie ja, coś takiego. I have money. I drink $300 bottles of wine. I drive a Mercedes. Men don't come more sexy than me. Samochodów reklamować nie zamierzam, natomiast dobrą muzykę już tak. Tak więc obiema rękami mógłbym podpisać się pod zdaniem My mission for this week is to listen to some Tori Amos. Tutaj znowu nazwa własna odnosi się do produktu artystycznego. Zauważmy, że obecność określnika some sprawia, że ten produkt ma charakter niepoliczalnej substancji muzycznej. Do tej pory mówiliśmy o użyciu przedimka nieokreślonego z imionami i nazwiskami. Widzieliśmy, że używamy tego przedimka, odnosząc się do jakiegoś jednego wcielenia, czy też jednego oblicza danej osoby. Mówiliśmy na przykład, zobaczysz jakiegoś zupełnie innego Baracka Obamę. Gdy natomiast definiujemy to wcielenie, używając zdania względnego, czyli relative clause, konieczny jest przedimek określony. W przykładzie, który wybrałem, mowa jest o tej Rachel, w której Ross się zakochał, tej, którą znał jako nastolatek. Posłuchajmy.
The bottom line is, the Rachel that Ross fell in love with was a teenage fantasy he never outgrew. But Joey fell in love with a bright, funny, competent single mother he'd been friends with for 7 years and he knew inside out already. To ten sam przypadek jak nasz przykład tytułowy z pierwszego odcinka The Poland We Celebrate Today. Może się też zdarzyć, że będziemy wybierać jedną spośród kilku osób o danym imieniu czy nazwisku. Do jej zidentyfikowania posłużymy się również przedimkiem określonym ze zdaniem względnym, tak jak w przykładzie, który wybrałem. I have just been speaking with John Dowd. John Dowd is a former lawyer for President Trump, and he's confirmed to me that he is the John that's referred to in the voicemail exchange with Rob. Gdyby John Dowd był kimś naprawdę sławnym, wtedy moglibyśmy się zapytać, na przykład, was it the John Dowd you were talking about? Przedimkowi określonemu nie zawsze towarzyszy zdanie względne. Dość często spotykana sekwencja to przedimek określony, przymiotnik, imię, nazwisko. Wybrałem przykład z moim ulubionym detektywem. The incomparable Hercule Poirot has always boasted of his insight into the criminal mind. And in this book, he discovers perhaps the case most suited to his method. Inne przymiotniki, które spotykamy w tej konstrukcji, to na przykład beautiful, ugly, young, old, distraught, furious, jealous, unfortunate, wretched. Z niektórymi z nich przedimek można pominąć. Pominąć można na przykład przymiotnik young. W tej chwili dosyć popularny jest młody Sheldon. Ja mam dla Państwa młodego Einsteina. Jak widać, tytuły się różnią i jest to w pewnym stopniu różnica stylu. Przedimek wystąpi w tytule bardziej formalnym, bardziej oficjalnym. Oprócz tego jednak tytuł z przedimkiem silniej sugeruje kontrast z innymi etapami życia naszego bohatera, zwłaszcza w odniesieniu do jakiegoś konkretnego wydarzenia, które miało miejsce w danym okresie. Na przykład młody Einstein, a narodziny teorii względności. Przykład z przymiotnikiem beautiful pochodzi z programu telewizyjnego, w którym obsada serialu Baywatch odpowiadała na pytania publiczności. Nie wiem, czy Państwo pamiętacie ten serial. Na pewno Joey i Chandler mogliby nam coś o nim powiedzieć. To był chyba jeden z ich ulubionych programów telewizyjnych, jeden z ich ulubionych seriali. W każdym razie ktoś z publiczności zadał takie pytanie.
My question is for the beautiful Pamela. Do you have anything up and coming other than Baywatch in the future? Przedimek określony nie jest tu konieczny, ale podkreśla on cechę, która przypisywana jest pani Anderson. W taki właśnie sposób, używając zarówno imienia, jak i nazwiska, prezenterzy telewizyjni często zapowiadają aktorki, które u nich goszczą. W ostatnim przykładzie, który przygotowałem, the actress Angelina Jolie, zamiast przymiotnika występuje rzeczownik oznaczający zawód wykonywany przez tę osobę. W takich frazach z reguły wymieniona osoba jest znana, a zawód jest często artystyczny. Dziennikarze czasem jednak pomijają przedimek w tej konstrukcji, także staje się ona podobna do fraz zawierających tytuły, czy też opisujących pełnione funkcje albo sprawowane urzędy. Na przykład Professor Wheeler, czy też Prosecutor Marcia Clark. Mówiliśmy dzisiaj trochę o sztuce, także zanim zapowiem następny odcinek, chciałbym, żebyśmy spojrzeli na to dzieło. Fani Przyjaciół wiedzą oczywiście, że jest to Gladys, ale w odcinku szóstym z sezonu 10 pada też inne określenie. Proszę sprawdzić jakie. I jest jeszcze jeden odcinek Przyjaciół, który chciałbym polecić. Odcinek ósmy z sezonu pierwszego. Tam również znajdziecie Państwo ciekawe przykłady użycia przedimków, podobne do tych, o których mówiliśmy dzisiaj. W pierwszych dwóch odcinkach naszego cyklu omawialiśmy przypadki, w których nazwy własne, rzeczowniki własne są używane z przedimkami. W odcinku trzecim czekają na nas rzeczowniki niepoliczalne i ich niebezpieczne związki z przedimkami. Czyli będzie trochę o szczęściu, ale także o krowach i policji. Zapraszam.